Pojedynek na ekskluzywne jajka za robuxy. Dzisiaj jesteśmy z Węgorzem, dzień dobry.
Dzień dobry, po raz kolejny. Cześć widzowie, witam.
Tam widzowie, słuchajcie, mamy masę robuxów, jak widzicie, kupujemy masę jajek i dzisiaj będziemy masywnie pojedynkować się właśnie z Węgorzem. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować nasze kanały. Węgorz na dziesięć tysięcy rozdaje dwa huge pety, link macie w opisie. Tymczasem widzowie, pamiętajcie, że każdy jeden like to jeden robux, każda jedna subskrypcja nowa u mnie i u Węgorza to jeden robux, każdy jeden komentarz z waszym nickiem, bo te pety będą też oczywiście dla was, widzowie, to też jeden robux w kolejnym pojedynku i przy okazji piszcie komentarze, z kim chcecie kolejny pojedynek, z jakim youtuberem Robloxowym. Ja postaram się zgarnąć, nieważne kto by to był, ja po prostu postaram się, widzowie, do tego dokonać. Na razie, stary, myślę, że będziemy mieli po dziesięć jajek, zobaczymy, może będziemy robić tego więcej. No i e, tak jak się umawialiśmy w ogóle z Węgorzem, jeśli dzisiaj wygram ja, to u ciebie będzie dogrywka na kanale, albo jeśli będzie jakiś remis.
Tak jest.
Dlatego, widzowie, nie dość, że będzie u mnie odcinek z pojedynku, to jeszcze będzie drugi odcinek u Węgorza. On też wydał bardzo dużo robuxów, żeby te jajka sobie zakupić. Tymczasem na razie, stary, lecimy po dziesięć, a ja bym, widzowie, w międzyczasie, jak tutaj sobie będziemy tradować, e, przypominam o nowej grze, czyli Eat More, która jest na grupie Yomao Games i link macie oczywiście w opisie. A grając wcześniej w Jumping Pet Simulator otrzymacie badge i dzięki tym badge'om macie pety na start, więc myślę, że warto się też zalogować do Jumpinga, zgarnąć badge, a później wejść do gry i wpisać sobie kod free na free starter pack. Pamiętajcie, że w grze przez ograniczony czas macie teraz darmowe pety ekskluzywne co dwadzieścia i co trzydzieści pięć minut. Dlatego, widzowie, nie musicie wydawać kasy na na przykład takie ekskluzywne jajka jak w Pet Simulatorze, tylko po prostu sobie gracie i tam dostajecie te jajka całkowicie za darmo. W przyszłości też jest plan, widzowie, na grę, w której macie darmowe Game Passy i odblokowujecie je po prostu grając, więc wbijajcie do grupy, żeby mieć informacje na bieżąco. Dobra, stary, ile tutaj jest jajek? Jest, jest dziesięć, co nie jest dziesięć.
dziesięć. Mhm.
No i słuchaj, stary, powiem ci tak, obstawiamy w takim razie, obstawiamy, co najlepszego nam wypadnie i widzowie w komentarzu też obstawiają. Mi się wydaje, że wypadnie chociaż jeden huge.
Tak, ja też bym obstawiał, że wypadnie jeden huge, ale myślę, że dużo będzie tych z trzema głowami, ale Fifi, ja ci powiem, że ja tak się cieszę, że my znowu mamy pojedynki.
Mhm.
Ostatni pojedynek był robiony jakoś rok temu chyba.
No, bez kitu.
A to było takie fajne i widzowie oczywiście w komentarzu napiszcie, kto waszym zdaniem wygra, bo to już tradycja.
Oj tak, czy jesteście hashtag Team Yoshi, czy hashtag Team Węgorz? Piszcie, widzowie, w komentarzu. Tymczasem tak, jak widzicie, mamy pięćdziesiąt procent na Unicorna, trzydzieści pięć procent na Rift Dragona, trzynaście procent na Celestiala, Huge Unicorn Dragon, którego ja mam w Rainbow, widzowie, którego dostałem na odcinku. Mamy jeden przecinek dwadzieścia pięć procent, zero przecinek siedem mamy Huge Celestial Dragona, którego ma Węgorz swoją drogą i zero przecinek zero pięć. Ale ładny jest ten Huge, stary. Mamy na Titanica. Dobra, czekaj, tymczasem ja, stary, też wyjmę tutaj, jak się flexuję.
Titanic.
Jak się flexujemy, to się flexujemy, stary, nie ma problemu.
No ja bym wolał twojego, <laughs> wolałbym twojego. Ja pierdzielę, nie dość, że on jest Rainbow, to jeszcze jest Rainbow.
Tak, no właśnie, to jest najważniejsze.
<laughs>
Dobra, stary, słuchaj, w takim razie lecimy z pierwszym jajem. Zasada odcinka jest taka, otwieramy pojedynczo, w międzyczasie otworzymy też zwykłe, najdroższe jaja. No i zobaczymy, co to się będzie miało. Uwaga, trzy, dwa, jeden, rura! Ha!
O, ja ci, ja ci poklikam, ja ci poklikam, Fifi, żeby ci szczęście przynieść.
Aha! Dobra, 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 uwaga.
No nie jest źle, nie jest źle, nie jest źle. Rift Dragon, widzowie, nie jest, nie jest źle.
Nie jest źle, ale ja tutaj pokażę widzom, tobie jeszcze nie powiem. Patrzcie widzowie, takie coś sobie zrobiłem, ale ty to zobaczysz później.
No.
Dobra, i ja też już otwieram jedno, proszę bardzo.
Dobra, stary, powiem ci tak, też ci poklikam, bo ty mi poklikałeś i mi nie wypadło nic fajnego.
O! O!
O, dobra, lepiej, lepiej, lepiej. W ogóle, widzowie, punktacja wygląda tak jak widzicie. Węgorz w tym momencie ma trzy punkty, ja mam punktów dwa, bo mam tier niżej, więc widzowie, no a jeśli wypadnie nam Golden, to jest to mnożnik razy dwa, a Rainbow to jest mnożnik razy trzy.
Jest.
Huge dziesięć, a Titanic no to chyba instant win, nie?
Titanic to już jest instant wygrana.
Dobra, stary, w takim razie otwieramy na raz, dwa, trzy obydwa jaja.
<laughs> Dobra, czekaj, no, jestem.
Raz, dwa, trzy, rura!
Trzy, o!
Dobra, to jest moje jajo, widzowie. Musimy poskakać, poskakać.
Ja klikam swoje i skaczę po moim.
O, ojejku, ale...
Oj, oj, oj.
Ale widzowie tak zwane sraken pierdaken, tak zwane widzowie. No niestety, ale, ale no nie siadło nam tutaj zbytnio nic fajnego. No powiem tak, na razie wygląda to niezbyt przychylnie dla mnie, ale stary, otwieramy, uwaga. Trzy, dwa, jeden, tak, dawaj, już, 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 już.
Na raz? A, dobra, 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 dobra.
Dobra, to jest moje. Albo dobra, ja poklikam twoje.
Ta, to ja ci poskaczę, żeby ci zdeptać. A, to ja...
A, to ja tobie też.
<laughs> O!
O! O, aha.
<laughs> Ej, Filipek, chyba oro jest robione.
No nie, no widzowie, no na razie punktacja nie wygląda dla mnie przychylnie, ale nie zmienia to faktu, że możemy się odbić jeszcze, może te pety, w ogóle widzowie, ciekawostka, bo wy możecie powiedzieć tak, he, cieszycie się, że wam ekskluzywy takie wypadają, ale widzowie, to są mega dobre ekskluzywy, w sensie serio, co nie węgorz, one mają dziewięćdziesiąt pięć procent, widzowie, mocy najmocniejszego peta, więc zamiast mieć huge pety, to po prostu ogarniacie sobie takich full, no i po prostu ciśniecie, no i, i, i tyle, no to jest akurat mega mocne, szczególnie, że level upy one dostają.
To prawda. I to w dodatku tak wtedy napierdzielają widzowie, że idziecie sobie tutaj, nic nie robicie i to samo wam tak szybko niszczy wszystko, że to jest przegięcie.
No, to jest masakra, to jest masakra. Tymczasem, stary, wydaje mi się, że nadszedł moment na trzy jaja naraz.
Trzy naraz.
Sześć naraz, stary. Uwaga. Stajmy tutaj, stajmy tutaj, stary, na szczycie. Ja patrzę na prawicę, ty patrzysz na lewicę. W takim razie trzy jaja naraz.
Aha. Trzy. Tak.
Dwa, jeden.
Jeden.
Rura!
Start! Lecimy!
O! Oj.
Jezu, jak to wyskoczyło!
Dobra, czyje są czyje, czyje są czyje, czyje są czyje.
Nie mam pojęcia, nie mam pojęcia, Filip.
O! Ej, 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 ej!
Rośnie!
O! Rośnie!
To twoje, ro twoje rośnie, Filip!
Rośnie! Rośnie moje!
Let's go!
Rośnie! Jakie wy... O!
Let's go!
Ej!
Więcej, więcej, więcej!
Ej!
Yeah!
O!
<laughs>
Let's go! Stary! Co jest w ogóle?
Ubieraj, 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 ubieraj! Pokazuj!
A co mi dropnęło teraz? Ja nawet nie wiem.
No dropnął ci ten taki, co ja go mam za sobą. Ten, ten fajny, z trzema głowami.
Ale drugi co mi dropnął, ja nawet nie wiem.
A nie wiem, to już jest nieważne, to już jest nieważne.
Stary!
O ja!
Dobra, widzowie, załóżmy, że mi dropnęło, że mi ten dropnął po prostu jeszcze.
Ja pierdzielę. Fifi, ty już jesteś zwycięzcą tego odcinka, ale to, to dobrze, to dobrze.
No i...
W sensie jeszcze gramy, ale to dobrze, bo rewanż będzie u mnie.
Oj tak, oj tak. Dobra, stary, żeby scooldown'ować trochę, chodź, otworzymy po jednym jajku tutaj, po jednym jajku tutaj.
<laughs> Niech emocje teraz opadną.
Dobra, stary, gotowy?
Gotowy, gotowy.
Masz potki odpalone, czy nie?
Yy, nie, ale... A, Ninja Turtle zwykły. Mm.
A, no dobra, uwaga.
Ja już otworzyłem.
Ninja Turtle zwykły, okej, dobra, dawaj jeszcze po jednym.
Dobra.
Uwaga, raz, dwa, trzy.
Trzy. Ninja Turtle.
Ninja Turtle zwykły, okej, czyli się zeruje, dawaj do trzech razy sztuka.
No. Do trzech razy sztuka, dobrze.
O, punkcika, stary, dodatkowego.
O punkcika. Dobra, raz, dwa, trzy.
Ninja Mascot.
Ninja Turtle.
Dobra, czyli mam punkta więcej. Widzowie, powiem tak, wygląda to niesamowicie dobrze. Węgorz.
No, sztos.
Mamy jeszcze jajka. Otwieramy, stary, na razie po jednym. Na razie po jednym. Dawaj, stary, na raz.
I z fontanny obowiązkowo, co nie?
Na raz z fontanny.
Czemu ja nie mogę tu wskoczyć? Jakiś cięższy jestem? Już chyba za dużo w twoją grę grałem.
No chyba tak, widzowie. Eat more, widzowie. Link macie w opisie. Odbierzcie sobie rzeczy z kodem free. Codziennie darmowe rzeczy. Nie wydawajcie robuxów, grajcie. Dobra, po jednej, jedna, uwaga. Raz, dwa, trzy, rura!
Trzy.
E.
E, chyba trzeba być wyżej?
Ej, coś się... O, otworzyło mi! Dobra. Uwaga.
D, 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 d.
A, no i, no i to samo nam dropnęło.
A.
No niestety, widzowie.
No.
Unicorn Exclusive. O, widzę, że tu Aztek biega w ogóle.
Czekaj, ej, pośmiejmy się z niego, patrz.
<laughs>
<laughs> Ale Aztek. Ja mu pokażę tak, patrz na mnie. Aztek, gdzie są twoje huge? Nie ma.
Nie ma, nie ma, nie ma huge petów, stary. Dobra, stary, powiem tak. W takim razie, widzowie, mamy kolejnego Rainbow Petka. Tutaj sobie możemy go założyć. I stary, nadszedł czas na starcie ostateczne. Trzy jaja naraz.
Dobrze, Filip. Ty rzucasz z góry, tobie oddało, ja będę niżej.
Dobra, uwaga.
Ja będę niżej, ja rzucę w twoją stronę.
Na hita, stary. Jesteś gotowy?
Tak, jestem.
Uwaga. Trzy, dwa, jeden.
Dwa, jeden, go!
Otwieramy!
Lecimy!
Dobra.
O! Nie. Rainbow, Rainbow i Celestial.
No i Rainbow, Rainbow i Dragon. No dobra, stary, no to pora chyba podliczyć punkty, co?
Mm. Ja myślę, że wystarczy tak naprawdę, że staniemy za sobą i widzowie będą wszystko wiedzieć.
No widzowie, jeśli chodzi o punktację, no to jak widzicie, tutaj generalnie Węgorzowi, no poszczęściło się na początku tymi oto ekskluzywami, a mi poszczęściło się huge petem, więc słuchajcie widzowie, druga część odcinka znajduje się u Węgorza, więc wbijajcie do niego, subskrybujcie Węgorze Roblox, widzowie, i co? No i tyle, widzowie, subskrybujcie nasze kanały, to tyle, pa pa!